Someone, someone, someone.
Marka, chodź w rap, a to nie twoje rejony. Twoje linijki słabe, jakby pisał je chłopak z podstawówki na lekcji polskiego. Ja mam w sercu beton, blizny i historię z klatek. Ty masz kolorowe sny o sławie i lansie w galeriach handlowych. Twoje słowa nic nie ważą, jak pióro na wietrze. Moje wersy to bruk, ciężkie jak krawężnik pod blokiem. Ty chcesz być gangsterem w kawałkach, w życiu jesteś zerem. Ja mam za sobą braci, ulicę, prawdę. Nie muszę nikogo udawać, Marka, ty jesteś produktem, sztucznym tworem systemu. Masz lajki, masz zasięgi, ale zero charakteru w żyłach. Twój rap to parodia, nikt na blokach cię nie czuje. Mówią na ciebie raper, nie bratku, jesteś pajacem w kapturze. Ja mam rym w rymach, w metaforach. Ty masz emoji w zwrotkach, jakbyś pisał S M S do nastolatek. Twoje teksty to bajki, jakbyś czytał dzieciom przed snem. Ja opowiadam prawdziwe historie, więzienie, ulica, brud, ból i gniew. Ty gadasz o trapie, hajsie i luksusach, ale nikt ci nie wierzy, bo nie masz dowodów na słowach. Ja swoje życie udowodniłem czynami, każdy wers pieczęć, świadectwo, że przeżyłem piekło, a stoję dalej twardy. Marka, nie podchodź bliżej, bo cię zgniecie prawda. Twoje brzmienie plastikowe, mój głos surowy jak stalowa brama. Ty próbujesz grać twardego, ale masz miękkie plecy. Ja wchodzę z buta w bity, rozrywam je na kawałki jak wilk ofiarę na ulicy. Nie jesteś graczem, jesteś maskotką w tej grze. Twoje rymy jak puzzle z kiosku, moje jak mur, którego nie złamiesz. Twoja kariera to chwilowa zajawka, moja droga jak wyrok, ciężka bez końca, ale prawdziwa i twarda. Ty nosisz markowe ciuchy, żeby ukryć brak duszy. Ja noszę blizny, co przypominają o tym, że przeżyłem to, o czym inni milczą w ciszy. Twój rap to teatrzyk dla dzieci, mój to głos cel, alarm, syrena, co budzi z letargu tych, co żyją na granicy. Marka, mówię wprost, nie masz tu prawa głosu. Twoja gadka to echo, moje słowo to wyrok. Nie chowam się za maską, nie chowam się za fejmem. Rap to dla mnie życie, a dla ciebie tylko tani pretekst. Twoje ambicje kończą się tam, gdzie zaczyna się prawda. Twoje wersy jak bańka mydlana, moje jak cios pięścią prosto w szczękę. Nie stawaj naprzeciw mnie, bo cię zmiecie fala. Young Hazard bez filtra, twardo na ostro, bez grania w zabawę. Marka, to dziś w rap, a to nie twoje rejony. Twoje linijki słabe, jakby pisał je chłopak z podstawówki na lekcji polskiego.
Ja mam w sercu beton, blizny i historię z klatek. Ty masz kolorowe sny o sławie i lansie w galeriach handlowych. Twoje słowa nic nie ważą, jak pióro na wietrze. Moje wersy to bruk ciężkie jak krawężnik pod blokiem. Ty chcesz być gangsterem w kawałkach, w życiu jesteś serem. Ja mam za sobą braci, ulicę, prawdę, nie muszę nikogo udawać. Marka, ty jesteś produktem, sztucznym tworem systemu. Masz lajki, masz zasięgi, ale zero charakteru w żyłach. Twój rap to parodia, nikt na blokach cię nie czuje. Mówią na ciebie raper, nie bratku, jesteś pajacem w kapturze. Ja mam krew w rymach, proch w metaforach, ty masz emoji w zwrotkach, jakbyś pisał S M S do nastolatek. Twoje teksty to bajki, jakbyś czytał dzieciom przed snem. Ja opowiadam prawdziwe historie, więzienie, ulica, brud, ból i gniew. Ty gadasz o trapie, hajsie i luksusach, ale nikt ci nie wierzy, bo nie masz dowodów na słowach. Ja swoje życie udowodniłem czynami. Każdy wers, pieczęć, świadectwo, że przeżyłem piekło, a stoję.